Dla nas wszystkich euro się zaczyna, że to dla nas wszystkich euro się zaczyna. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewa, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewa, naszym doping dajmy. Nasi dzielni chłopcy to biało-czerwoni, wygrać im się uda, ucieszy się Smuda. Wygrać im się uda, ucieszy się Smuda. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Żełki biegajcie, żwawo po murawie, zdobywajcie gole i będzie po sprawie. Zdobywajcie gole i będzie po sprawie. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Nie myśl sobie, bracie, że rady nie damy, nie kłopocz się, siostro, my euro wygramy. Nie kłopocz się, siostro, my euro wygramy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy.